Dzień dobry, Mateusz Blachnierek, witam Państwa. Zapraszam na rodzinny serwis informacyjny. Niektóre szkoły próbują wprowadzać niezgodne z prawem opłaty. Papierowe legitymacje szkolne odchodzą do lamusa. Obowiązkowa edukacja seksualna już od przyszłego roku szkolnego. Sprawdź, co to oznacza dla Twojego dziecka. KryzysDemograficzny jest jednym z największych wyzwań współczesnej Polski. Rozmowa z doktorem Krzysztofem Szwarcem. Szkoły nie mogą zarabiać na organizacji posiłków ani przerzucać na rodziców kosztów ich organizacji. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku placówki mają obowiązek umożliwić uczniom w podstawówkach zjedzenie ciepłego posiłku. Bez względu na to, czy szkoły zdecydują się korzystać ze swojej kuchni, czy zamówić catering, korzystanie przez uczniów z posiłków jest dobrowolne, ale odpłatne. Wysokość tych opłat ustala dyrektor w porozumieniu z organem prowadzącym szkołę. Zgodnie z przepisami i orzeczeniami sądów rodzice zapłacić muszą tylko za to, co jest wsadem do garnka, czyli produkty do przygotowania dań. Zdarzają się już przypadki, gdy szkoły zawyżają koszty i próbują przerzucić na rodziców opłaty za dowóz czy inną formę organizacji ciepłego posiłku. Przypominamy więc, że to obowiązek samorządu lub innej jednostki prowadzącej szkołę, by zapłacić kucharkom za prąd czy dowóz cateringu. Opłaty za te posiłki powinny być więc symboliczne. To koniec papierowych legitymacji szkolnych. Od połowy lipca szkoły mogą wydawać je tylko w formie plastikowej karty. Wydane dotychczas papierowe zachowują swoją ważność. Są one wielkości karty kredytowej i mają, jak poprzednio, różowy kolor. Na przedniej stronie legitymacji znajdziemy zdjęcie dziecka, jego imię, nazwisko, datę urodzenia, PESEL, nazwę i adres szkoły, a także datę wydania dokumentu i jego numer. Z tyłu znajdują się informacje dotyczące uprawnień ucznia do ulg na przejazdy komunikacją zbiorową oraz miejsca na holograficzne nalepki przedłużające ważność dokumentu. Legitymacje można też posiadać w formie aplikacji na smartfony. Przedszkolaki nie mają obowiązku posiadania legitymacji. Przepisy przewidują ich wydanie tylko tym przedszkolakom, którzy posiadają orzeczenie o niepełnosprawności. Fundacja Pro Prawo do Życia przygotowała specjalną broszurę o zagrożeniach płynących z wprowadzanej do szkół edukacji seksualnej. Rząd zdecydował, że od przyszłego roku wprowadza nowy, obowiązkowy przedmiot szkolny. Edukacja zdrowotna jest nową nazwą mającą uśpić czujność rodziców. Przewodniczącym zespołu opracowującego podstawy programowe przedmiotu został seksuolog profesor Zbigniew Izdebski, od lat propagujący niebezpieczne zachowania seksualne wśród nastolatków. Wobec zapowiedzi środowisk L G B T w próbach ich wejścia do szkół obawy wydają się słuszne, bo tęczowi aktywiści w trakcie wprowadzanych przez nich zajęć zachęcają do rozwiązłości seksualnej, promują masturbację czy oglądanie pornografii.
Broszurę Fundacji Pro Prawo do Życia można pobrać na stronie w w w kropka strona życia kropka p l. Liczba urodzeń w Polsce drastycznie spada. KryzysDemograficzny jest jednym z największych wyzwań naszego państwa w dwudziestym pierwszym wieku. Mówi doktor Krzysztof Szwarc, demograf, ekspert Instytutu Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie. Mamy obecnie najniższą liczbę urodzeń od drugiej wojny światowej. To bardzo niebezpieczne nie tylko dla naszej gospodarki. Jesteśmy na równi pochyłej w zastępowalności pokoleń, a to oznacza, że Polacy jako naród wymierają. Mamy jeden z najniższych na świecie wskaźników dzietności.
Naprawdę liczba ludności nie ma tak dużego znaczenia jak struktura ludności. I struktura ludności Polski jest skrajnie niekorzystna. I to jest jeden aspekt, czyli to starzenie się społeczeństwa, właśnie utrzymanie emerytów, potrzeba osób młodszych, żeby mogły utrzymywać te osoby starsze, między innymi właśnie swoich rodziców.
Cała rozmowa, podczas której doktor Krzysztof Szwarc opowiada o kryzysie demograficznym, jego przyczynach i konsekwencjach na naszym kanale YouTube. Link zamieszczamy w opisie. Bardzo dziękujemy Państwu za wszelkie wsparcie. To dzięki Wam tworzymy rodzinne serwisy informacyjne i prowadzimy portal Polskiego Forum Rodziców. Link do portalu Buy Coffee, na którym można nas wesprzeć, zamieszczamy w opisie. Pomóc nam można też zostawiając polubienie pod filmem, wpisując komentarz i wysyłając link do znajomych, do czego bardzo gorąco zachęcamy. Pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować i być na bieżąco. W imieniu całego zespołu Rodzinnego Serwisu Informacyjnego dziękuję za uwagę. Mateusz Blachnierek, bo rodzina jest zbyt ważna, by o niej nie mówić.